Hej!
Hej, cześć!
Tu Bruder Fan, Antek i tata. Dzisiaj robimy my żniwa.
Tak, słuchajcie, patrzcie, co wzięliśmy. Wzięliśmy tak, Claasa, wzięliśmy John Deere'a, kombajny, mamy przyczepę Joskin, mamy Stajera, wózki do headerów i tutaj w tym miejscu, o tu, <laughs> zrobimy sobie takie pole i będziemy dzisiaj kosić, bawić się w koszenie, nie Antoś?
No. No.
No, tak więc, słuchajcie.
I może trawa to będzie... Gdzie pszenica?
Tak, coś takiego. Nie mamy prawdziwej pszenicy, tak sobie pomyśleliśmy, że weźmiemy nawet wózki. Słuchajcie, patrzcie, tutaj położymy te nasze
Jak coś, ja jestem Joskinem, tata jest klasę...
John Deere'a, tak?
No, John Deerem.
<laughs> Antoś jest Joskinem. Ty, Antosiu, jesteś Joskinem?
John Deerem! Jestem John Deerem, a tata jest Claasem.
No dobra. Czekajcie, tylko zamontujemy tutaj.
Pomyliłem się.
Tutaj muszę sobie zaczepić na zaczepie. No daleko tutaj dałem chyba. A. To będzie tak.
Ej, o co chodzi z tym?
Ja już mam header zaczepiony chyba, Antoś.
A ja zawsze o tak robię. O tu i o tak. To jest prawidłowa.
Weź mi go tam zaczep, co? Jak możesz.
Dobra?
Bo ja tutaj nie mogłem dosięgnąć tutaj.
Dobra, nie, trochę za daleko. O, jest.
O, jest. Dobra, ty też sobie podłączasz?
Dobra.
Patrzcie, Antoś też sobie podłącza.
A co, myślałeś, że ja sobie podepnę to taśmami tymi i będę to miał o tak? Że tak i z wózkiem o tak będę jechał?
<laughs> Nie, wcale tak nie myślałem. Myślałem, że zaczepisz go normalnie do zaczepu, albo może wrzucisz go od razu na przód kombajnu.
Tak? Czy to tak powinno być? Chyba tak.
Co?
Żeby było niżej.
O, wiesz co? On tutaj ma takie... Patrzcie, tutaj jest takie coś. I on tutaj tym czarnym, tym kółeczkiem musi w ten rowek wejść. O.
No to dobrze mówiłem z tą stroną.
Tak jak teraz. Chyba że odwrotnie.
A tobie wchodzi? A tobie nie wchodzi w rowek.
Nie?
Nie.
Nie, to będzie tak.
Tak jak ja mam.
No.
A ty masz dobrze? Nie, ej, ty nie.
Ja mam bardzo dobrze.
Ty masz w lustrzanym odbiciu.
A ty? W jakim? A ty masz chyba w nielustrzanym.
Ale dzisiaj gorąco jest, słuchajcie. Justyna wyciągnęła basen, bo chciała, ale bym musiał go napompować i go wymyć. I kot sobie rozwinęła, a my tutaj działamy. Będzie zabawa. Jeszcze ładuję crawlera, żeby się pobawić nim, pojeździć. Dobra. Dobra, ruszamy, słuchajcie, na pole.
Ale gorąco.
Ja tutaj postawię kamerkę.
Co musi odczuwać teraz ten kierowca w kabinie?
Ale nie wiem jak.
Przez szybę. Jak to?
Nie wiem, jak jest tych nowych, czy ta klimatyzacja działa.
Jest.
Ej, to by się ułamał ten migacz?
Jak miło.
Ten GPS z przodu?
No.
O kurczę.
Bo mi spadł i to w ogóle całe się oderwało.
Aha. Dobra, jedziemy na pole.
Cały dach i ten... Ale ten migacz to trzeba tylko na super glue przykleić i będzie działał.
Ruszaj. Gdzie ty jedziesz? Tam jest pole, nie?
A, to... Gdzie? Jest pan?
No tutaj w prawo, nie? Dobra, wjeżdżamy tutaj. O, patrzcie, Justyna będzie pompować. Mały, mały przerywnik, pauza. Chodź, Antoś, zobaczymy. Podłączymy Justynce. Tutaj. Już ci Justynka pokazuje. Nie, nie, to trzeba wyciągnąć. Patrz, to trzeba wyciągnąć. O ten taki kolec.
A.
Nie? I patrz.
Antek, ja.
Mogę?
Tutaj gdzieś powinny być, o.
Antek, jeszcze nie.
Antek.
Tego. Na 3, 4.
Nie, ja sama.
3, 4.
Teraz.
Au!
Pianko pół.
O, bardzo dobrze, Justynka. Pompuj. Słyszysz, jak się napełnia?
No.
Powietrzem. O, tam już powietrze wstało u góry. Musisz cały czas tak nogą naparzać.
Ten kombajn John Deere to jest taki staromodny.
Serio? Nie, to jest jeden z...
Mi się bardziej kojarzy z takim starym kombajnem.
Nie, one są takie w miarę nowe.
Natomiast Claas jest bardziej nowoczesny.
Dobra. Ja jadę tutaj.
W jakim na miejscu stanęłem do podłączenia kombajnu.
Słuchajcie, ja też już zawracam.
Dobra.
Do góry to podciągam.
Na dół.
Dobra, mam już zaczepione. A co z tymi przyczepami teraz?
To później się podjedzie.
Jadę za tobą, Antoś. Kosimy na dwa kombajny.
O nie, header się blokuje.
Header się trochę blokuje, ale... Nie, u ciebie to się mega blokuje. Co on się tak nie kręci? Czekajcie. A, czymś tam się zablokował. Nie pchaj tak na mocno, synuś. O, teraz się kręci. Superancko.
Ale
Musisz ten, podnieść trochę go.
gorąco.
Co?
Ale tu gorąco.
Dlatego napełniam.
Dobrze, dobrze, pompuj tam, Justynka. A teraz zobaczymy, jak mój idzie.
Ładnie to my będziemy mieć takie troszeczkę mniejsze pole. Takie sobie.
Teraz ja jadę. Ty, ten mój to kosi nawet. Powiem ci.
Ale twój ma zepsutą naklejkę.
Jaką naklejkę zepsutą? Co tak zaciągnąłeś powietrze, jakbyś się napił spirytusu? Aha, dobra. O to ci chodzi. Jak tam ci Justyna idzie?
Dobra, ja przyjechałem dwa paski, teraz ty musisz
Dobra, teraz ja jadę. Uwaga.
gdzieś tutaj.
Kosimy na dwa kombajny.
To ja podjadę. Ej, ja nie miałem.
Podnoszę.
Ej, ty nie masz i ja nie mamy zbiorników otwartych.
A.
To potem to trzeba było nacisnąć to środek.
Ty tata, zobacz.
Tak.
Suszarnia w zbiorniku.
No.
Suszarnia w zbiorniku.
Opuszczam. No to co będziesz wysypywał?
No, wysypy.
To ja przejadę dalej.
Nie, ale ty możesz mi.
Ja mam większy zbiornik.
Mi, dawaj mi. Ty dawaj mi.
Dobra. Dobra.
Dobra.
Wysypuj.
Szybko.
Jeszcze wysypuj. Co tak krótko? Musisz wysypywać na maksa.
Ej, tu ma oś taką ruchomą.
Co ma?
Ej, to ma tylną oś ruchomą.
No ma. Co ty nie wiedziałeś, że on ma amortyzowaną?
No mam amortyzowaną, a jak to jest?
To jeszcze tym drugim by trzeba było podjechać. Tym zielonym.
To może ty podjeźdź do mnie tym kombajnem.
Dobra.
Ej, i wiem, jak ty jechałeś, to on się wtedy zepsuł od przegrzania. Bo nie dość, że chodził na polu, to jeszcze teraz.
To jeszcze w garażu chodził i się przegrzał.
I on się przegrzał teraz.
Dobra, uwaga.
I nagle...
Że co, że stanął ten...
Dym z silnika.
Że ten zielony stanął?
Nie, ten. No, ten jest zielony i ten też.
Nie, ten jest biało-zielony. Co?
Ten jest biało-czerwono-zielony.
I co, John Deere jest... Co, popsuł się i co teraz? Trzeba jakichś mechaników. Weź podnieś tam z boku te wszystkie elementy tutaj.
Czekaj, tutaj trzeba... Ja.
Patrzcie, będziemy go naprawiać.
Oj.
Antoś będzie naprawiał, mechanior. Ej, tą drabinę się tak montuje?
Drabina od...
Ja nie wiedziałem, że ją się tak montuje. Zapomniałem o tym.
Dobra.
A to też się podnosi?
A Ameryka ma więcej.
No i patrzcie, teraz jest naprawa.
Ona ma...
Tutaj.
Wchodzimy i to się zapchało. Wentylator.
Co? Tutaj ten?
No.
I co? I doszło do przegrzania, co?
Tak.
O.
Dobra, wymieniliśmy to na nowy, żeby właściciel miał większe koszty.
<laughs> Czyli co? Nie czyściliśmy, nie regenerowaliśmy, nie było regeneracji, tak?
Nie.
Tylko żeby właściciel miał większe koszty.
Tak, żebyśmy więcej zarobili.
<laughs> Dobra. Zakładaj go, wszystko jest ok. Ruszaj dalej i wysypuj.
Ja już tak z zamkniętym zbiornikiem, żeby się zboże, żeby się...
Czy może traktorem do ciebie podjechać?
Bo my tutaj mieliśmy...
A
To było zboże, odmiana zboża, która była podobna do kukurydzy i się zrobił aż popcorn.
może ja do ciebie cofnę traktorem?
No podjechałem i się znowu przegrzałem.
O.
I znowu 12 tysięcy poszło.
Poszło.
Mówicie tak o popcornie.
Dobra, wysypuj, to chociaż wysyp to, co masz w zbiorniku.
Chcecie popcorn?
Popcorn? Zaraz zrobimy chyba.
Dobra, wysypałem.
Nie, masz?
Ej, i ja tak jechałem, żeby się nie przegrzało kombajn. Tak jechałem, żeby się nie przegrzał.
No. Patrzcie, jak Justynka już napompowała basen. Pamiętacie, jak było tak mało napompowany? Wszystko to ona nóżką napompowała.
Nie tylko nóżką.
Antoś dzisiaj w czapeczce John Deere.
Dobra. Jedź tym SpongeBobem <laughs> do skupu.
<laughs> Antoś, o, jedź tam do Bobcata. Do skupu i pokażemy wam, jaki będzie kolejny odcinek.
To kibelka.
Czemu to kibelka?
Chyba już nie będę chodził kolanami.
No.
Nic, nic.
Tutaj jedzie.
Trochę się z przyczepy SpongeBoba wysypało.
Chodź, SpongeBob, przyczepo.
SpongeBob!
Patrzcie. Tutaj mamy Bobcata w takim kawałku betonu.
SpongeBob się
I wiecie, co Antoś tutaj wymyślił? Na następny odcinku? Słuchajcie, że tutaj nasypiemy pełno trawy.
To będzie się kisi.
Jakiegoś tam zboża, jakiejś trawy.
Mlecza.
I że tu będzie kiszonka i że trzeba będzie wjeżdżać tu, nabierać to, w ogóle jeździć po tym i to wszystko wałkować.
I tutaj była taka kratka, gdzie się wysypywało.
No. Tak więc tak.
To koniec naszego dzisiaj tego odcinka.
Tak, trzeba im pomóc pompować.
Życzymy wam miłego dnia. Pa!
Trzymajcie się, cześć!
Hej!